Sobota. A jak sobota, to trzeba się wziąć za jakąś robotę. Mam trochę niepokończonych rzeczy tutaj u siebie na podwórku. Mam kilka rzeczy fajnych do przetestowania, które dostałem do przetestowania, ale biorąc pod uwagę, że są fajne, to Wam je pokażę. No i kilka rzeczy takich chciałbym Wam jeszcze powiedzieć w trakcie, które uważam, że warto powtórzyć i warto powiedzieć, bo bardzo dużo maili na ten temat dostaję, więc będzie dzisiaj takie pomieszanie z poplątaniem. Niedzielny odcinek. Zapraszam serdecznie. Miłego oglądania. U mnie w samochodzie jest tak. Aparat, takie rzeczy, przedłużacze. Tam przed chwilą wystawiłem taki pulpicik. Dzieje się cały czas. Wczoraj byłem na fajnym spotkaniu, o którym Wam na razie jeszcze nie powiem, ale jak przyjdzie na to czas, to oczywiście się dowiecie pierwsi. Bardzo fajne spotkanie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co żeśmy tam poustalali. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie i wtedy dopiero Wam o tym wszystkim powiem, ale powiem tak. Co najważniejsze, to jest coś, co szykujemy dla Was. Więcej nic nie powiem. Nie łapcie mnie za słowo. Nawet jak napiszecie w komentarzach Waldek powiedz, Waldek nie powie. Powiem Wam, rok czasu używam tej ładowarki. Prawie rok czasu, bo w styczniu minie rok czasu, więc jeszcze troszeczkę. Ale jestem zadowolony. Mogłaby być przenośną. Być może byłoby lepiej ze 2-3 razy w życiu skorzystałbym z tej przenośności, bo bym sobie gdzieś tam pożebrał na prądzie i naładował samochód, ale nie ma takiej potrzeby. Tu są rzeczy, które będę testował. Tu jest rzecz, którą będę testował. A teraz odpinamy się od dystrybutora paliwa. Czekaj, znowu się przypiął. Właśnie nie wiem, czy ktoś mi to podpowie. Pewnie Michał powie, co ja robię nie tak. Ale słuchajcie, wszyscy mają tak, że wystarczy, że otworzą samochód, podejdą do samochodu, otworzą drzwi i im się odpina wtyczka. U mnie ja muszę jeszcze nacisnąć otwieranie i dopiero zwalnia się, że tak powiem, wtyczka. Nie wiem, może coś w systemie mam źle ustawione. Nie mam pojęcia. O, to też jest fajne, zobaczcie. Nawet jedną ręką to zrobię. Ciach. I tutaj sobie podpinamy. Czyli kabelek nie leży nam na ziemi. Możemy to sobie jeszcze wyrównać. I jest elegancko. Naprawdę, to jest bardzo fajny patent. Bardzo mi się to podoba. Jest aplikacja, że tak powiem, internetowa. Ale szczerze Wam powiem, myślałem, że będę z tej aplikacji korzystał, będę Wam tutaj dawał jakieś statystyki, różne inne rzeczy. Nawet nie zaglądam. Po prostu szczerze, bardzo dobre urządzenie, ale niekoniecznie jest kupowanie tego Nexta, żeby mieć, że tak powiem, te wszystkie internety, bo i tak, i tak z tego nie będziecie korzystali. Więc najlepsze, najprostsze urządzenie to ma być tylko ładowanie samochodu, a nie jakieś wodotryski. Tak jest moje zdanie. Dzisiaj marny dzień, jak chodzi o słońce. Jak już jesteśmy blisko, to od razu pokażę Wam. O, i przy okazji pokażę Wam też w styczniu tego roku minie trzeci rok użytkowania tej fotowoltaiki, a do tej pory wyprodukowała 34 tysiące kilowatogodzin. U mnie napięcie, tak jak tutaj widać, zresztą 233, 234 i na trzeciej fazie też 234, więc jest ok. No dzisiaj produkcji nie będzie, nawet jeszcze do tego wszystkiego niestety pada, no ale życie. Na tej instalacji nie zobaczymy, ile jest wyprodukowane. O, mogę Wam tylko pokazać, że magazyn energii jest prawie pusty, ale prawie pusty to oznacza, że w nocy musiało być zużywane z magazynu energii, czyli nie musieliśmy pobierać z sieci, ponieważ u mnie na tej instalacji działa pompa ciepła, która jest tutaj i ona sobie zużywa. Właśnie o pompie ciepła chciałbym Wam coś tam powiedzieć, ale to może w późniejszym czasie. Nie wiem, czy jest sens, ale będę zakończał takie prace jesienno-ogrodowe i zobaczcie, ta trawa ma takie żółte prześwity. Tutaj, tutaj, takimi liniami co prawda to idzie i to z tej strony. Z drugiej strony tego nie ma, zresztą zaraz Wam to pokażę. I wyczytałem na forach, że powinno się po prostu ją, że tak powiem, nakarmić, że ona jest tylko i wyłącznie niedożywiona. Tylko dziwne, że właśnie, że z tej strony niby jest niedożywiona, z tej strony jest no lepiej odżywiona, zresztą zaraz Wam pokażę. O, z tej strony jest taka, więc nie jest najgorsza. No są miejsca, w których gdzieś tam jakieś są braki. Kosiareczka już nie chodzi od jakichś 2-3 dni, bo nie było takiej potrzeby, ale powiem Wam tak, i żeby to nie zabrzmiało jak jakaś reklama, sprzęt jest naprawdę bardzo fajny. Jest ok, są takie, zobaczcie, przy krawędziach mam takie niedokoszone. Mógłbym je jeszcze też troszeczkę poprzysuwać to do brzegu, że tak powiem, ten kabel, ale nie chcę tego robić, bo będzie mi zaczepiało gdzieś o korę czy o inne rzeczy i po prostu będzie się zawieszała. Dlatego olałem ten temat i raz na jakiś czas biorę sobie albo kosę, albo zwykłą kosiarkę i objadę dookoła. No ale bardzo dużo czasu zaoszczędza się dzięki temu. Tutaj coś się dzieje jeszcze z trawą, ale to już na wiosnę mam nadzieję, że to wszystko ładnie poodbija. No dobra, to lecę w takim razie po nawóz jesienny i zobaczymy, co tam się będzie działo. Ty, a ty gdzie?
Z tobą.
Do ogrodniczego?
Dokładnie.
Przecież tam pół ogrodniczego wykupisz.
No i fajnie.
Pieniędzy nie wziąłeś?
Nie.
No to bardzo dobrze.
Telefon zostawię.
Żeby nie było, to nie jest żadna reklama, tylko po prostu Skład jest tak duży i tak fajni ludzie, że warto po prostu tutaj przybyć, jak ktoś jest z okolic i jak robisz ogród, to naprawdę dowiesz się dużo rzeczy. Dlatego tak pokazałem to miejsce. A ci ludzie są tacy, że naprawdę wszystko podpowiedzą i naprawdę mają wiedzę, więc warto. Dzień dobry Pani Kasiu. Ja tutaj często bywam, coś tam kupuję u Was i zawsze jest taka konkretna informacja. Proszę mi powiedzieć, czy warto i czy powinno się w ogóle sypać nawozy na trawę na jesień? No bo wiem, że wiosną, jak tam się wszystko zaczyna budzić, no to warto, tak? A jak jest z jesienią? Bo...
No oczywiście, jesień też jest bardzo ważna, bo to zasilenie jesienne przygotowuje trawę do zimy, czyli do takiego bardzo trudnego okresu. Te nawozy jesienne wspomagają ukorzenienie trawy, trochę ją przygotowują do zimy. One cechują się tym, że mają zmniejszoną ilość azotu, czyli składnika, który pobudza trawę do wzrostu.
Wzrost. Bo zawsze jest taki problem, każdy się boi, czy jak posypiemy nawozem, przynajmniej ja mam coś takiego, ja nie lubię strasznie kosić, nie?
Aha. No. Mhm.
Więc się zastanawiam, czy jak posypię, to czy czasami całą zimę nie będę musiał zamiast odśnieżać trawy, to kosić.
<laughs> Nie, nie, właśnie tego się w ogóle nie należy obawiać, dlatego że te nawozy jesienne mają zmniejszoną ilość azotu, a zwiększoną ilość takich składników jak fosfor i potas. Te składniki odpowiadają przede wszystkim za lepsze ukorzenienie i przygotowanie roślin, czy w tym przypadku trawy, do zimy. One dużo lepiej, taka trawa lepiej przezimuje i fajniej startuje na wiosnę.
Przezimuje.
Dużo silniej.
Dobra, a czy na przykład, bo mnie na przykład taki ładny trawniczek wyszedł, zieloniutki, piękniutki, a teraz się robi taki delikatnie gdzieś tam żółty.
No.
Czy te nawozy zrobią to, że zzielenieje mi, czy nie?
No to <laughs> zieleń.
Czy to już jest jesień i...
To już jest jesień. To już jest jesień i to o tej porze to już to nie jest jakiś powód do niepokoju, tak?
Czyli raczej płaczu.
Te nawozy, one nie mają takiej to, co nam tak mocno wybarwia trawę, taką soczystą zieleń daje, to jest przede wszystkim ten azot i żelazo, które...
Czyli lepiej posypać tym azotem. Trudno kosić przez zimę.
Ale
Nie, nie wolno.
nie pobudzamy sztucznie trawy do wzrostu, kiedy ona musi się już wyciszać na zimę.
Okej. Wegetować. Okej.
Absolutnie.
Czyli co? Sypać trawę. <laughs> Sypać trawę. Bardzo dziękuję.
Sypać trawę.
Nawóz kupiony. Potrzeba niby jest. Tak pani mówiła, więc będziemy nawozić. Do tej pory nawoziłem takim oto siewniczkiem, ale dostałem do testów takie oto urządzenie firmy Einhell, czyli to, co miałem wcześniej, kosiarkę, że tak powiem, samojezdną. Bateria ta sama, co z kosiarki. Wyciągamy, wkładamy I próbujemy. Powiem tak, sam się zastanawiam, jak to będzie działało, czy dam radę, że tak powiem, tak równo iść, no bo w tym siewniku, który używałem wcześniej, mamy koła, które jak sobie jedziemy, to te kółko się kręci, czyli jeżeli tutaj sobie zaplanujemy ilość podawanego nawozu, bo mam takie tutaj dziurki w środku, które pokazują, przez które przelatuje ten nawóz, to jest ok. A tutaj mamy taką sytuację, nie wiem, czy to będzie widać, że po pierwsze, poczekaj, tak się ustawię. Tutaj mamy prędkość podawania tego, czyli, prawda? Tutaj mamy szerokość, że tak powiem, siania, albo bardzo szeroko, albo zwężone. A tutaj w środku, widzisz to teraz, czy nie, tą blaszkę w środku? Mamy takie coś, że jeżeli będziemy regulowali sobie, dobrze, i możemy wyregulować, że będzie albo mniej, albo więcej. Ale jednak trzeba, że tak powiem, umieć iść. Czyli trzeba dobre kroki stawiać, żeby nam się to sypało. Dobra, zrobimy próbę. Musimy to sprawdzić. Sam jestem ciekawy, jak to będzie funkcjonowało. Nie, no słuchajcie. Widać odkąd dokąd. Połowę tutaj zabieram całego, że tak powiem, mojego pola. Nie widzę problemu. Daję radę. Tutaj jest jeszcze taka rzecz, którą wam też chyba pokażę za chwilkę. Tam jest taka jakby taka śrubka, że jak naciskam, to ona jakby nagarnia do środka ten nawóz, dlatego się nigdzie nie zamyka. Dobra, ostatnia rzecz, którą również dostałem na testy, ale szczerze nie mam w tej chwili jak sprawdzić, to tylko wam pokażę, jak to urządzenie wygląda. Może nalejemy wody i spróbujemy, czy po prostu pryska. To jest opryskiwacz. Paseczek, lanca, taka dysza do, że tak powiem, polewania. Koszt około 200 zł, 200 z jakimiś tam groszami dodatkowymi. Mamy wąż, który łączymy właśnie z tą lancą. O, tu jest uszczeleczka, żeby nie było. Skręcamy, skręcamy, skręcamy. Ok, mamy to. Z drugiej strony przykręcamy do naszego opryskiwacza. Tu jest specjalnie zarobiona taka końcóweczka, więc wsuwamy. Cyk, skręcamy na szczelnie Nie bezczelnie, tylko szczelnie. Ok. Tutaj nalewamy sobie to, czym chcemy pryskać. Nawet jest jeszcze taki kieliszek, który ma podziałkę, co byśmy mogli sobie wiedzieć, ile tego oprysku mamy tam dołożyć. Paseczek rozpakujemy. Słuchajcie. Kurna, jeszcze się ogrodnikiem stanę. Nie daj Boże, bo to nie jest lekka robota. Pozdrawiam wszystkich ogrodników. Dobra, a z drugiej strony za co mam zaczepić? A, tutaj, dobra, mamy. Czekaj, czekaj. Cyk, mamy to. Dobra. No i oczywiście to jest elektryczne, więc tutaj mamy miejsce na baterię. Weźmiemy sobie z tego urządzenia. Jeszcze 3 krechy, więc spoko. Wpinamy sobie baterię 18-woltowa. Działa, ale żeby to sprawdzić, czy na pewno działa, nalejemy wody. Nie mam co opryskiwać, więc naleję wody, co by tylko zobaczyć, że działa. Żywopłot, którego nie trzeba. Czekaj, jeszcze zobaczymy, czy tu jest jakaś regulacja na dyszy. Długość dyszy możemy regulować. Tutaj możemy sobie skręcić. Ale ciekawy jestem, czy tutaj przekręcając. Tak, słuchajcie. Zakres regulujemy sobie przekręcając. Cyk, cyk. Jak chcemy, żeby nam ładna mgiełka była, no to mamy tak. No i możemy pryskać. Dobra, nie będziemy po liściach tu udawać, że coś robimy. Temat ciekawy. Też około 200 zł. Tak samo jak siewnik, więc kupujemy sobie jedną baterię. Ja mam dwie. Jedną do tej kosiarki, drugą do tych urządzeń. I spokojnie możemy sobie działać. A też fajną rzeczą jest to, tak sobie ja przynajmniej myślę, że przy kosiarce właśnie mamy baterię tego typu. Dlatego, że jak kosiarka by przez całą zimę stała i nic nie byłaby używana, no to mógłby szlag trafić nam, że tak powiem, bateria. A tak to możemy sobie ją używać do wkrętarek i innych rzeczy. A swoją drogą idę sprzątnąć kosiarkę na zimę. Jesień idzie, starczy jej. Starczy jej, koniec koszenia. Muszę Wam coś tylko jednego pokazać. Kosi fajnie, ale trzeba, jak ze wszystkim, że tak powiem, trochę popracować przy sprzęcie. Zobaczcie, tutaj zbiera się trawa i jakieś tutaj takie rzeczy, więc niektórzy myślą, że jak kupili sobie robot, że tak powiem, koszący, to już nic przy nim nie trzeba robić, puścić i on będzie chodził. Absolutnie mylna rzecz. Trzeba to ładnie oczyścić. Ja idę sobie to gdzie indziej oczyścić, ale należy to robić, bo jak tego nie będziemy robili, to jakość koszenia będzie taka jak czystość urządzenia, krótko mówiąc, więc Się później dziwią, kurna, że im nie kosi. Ostatnią rzeczą, którą dostałem na testy, jest kosa elektryczna, 18-woltowa i zaraz Wam pokażę jej działanie. Oczywiście to będzie taki krótki test. Myślę, że na wiosnę będzie troszeczkę dłuższy, ale spójrzcie, jak to działa mniej więcej. Dobra, bierzemy kosę i idziemy na siano kosy. Test numer 1. Takie nie za grube, nie za cienkie, jak w sam raz. Boguś, a w domu jesteś teraz, czy gdzie?
Słucham?
W domu jesteś?
W domu.
A wpadnij do mnie, to ci coś pokażę.
Ty, Waldek, co ty mi chcesz pokazać?
No chodź, zobaczysz, no.
Co?
Chodź, zobaczysz.
Ale mów, Waldek, bo ja cię nie słyszę. Mów trochę głośniej.
Mówię, że przyjedź do mnie, to ci coś pokażę.
Ale co?
Przyjedziesz, to zobaczysz.
Dobra, to za ile?
No już, no.
To zaraz będę u ciebie.
No to dawaj, migiem. No. I tak zobaczymy, jak to robią profesjonaliści, a nie jakiś amator ja. Trawka to jest nic. Ja założyłem teraz, zobacz.
Ja wiem, to widzę.
Założyłem nóż. Przypinaj to. Nie wiem, jak ty jesteś szczuplejszy, ty...
A gdzie ona ma tutaj to zapięcie?
Tutaj.
A, tu jest.
Tylko że będziesz musiał sobie jakoś pewnie przeregulować, bo być może masz za blisko.
Pokaż? Tak.
Dobrze? Co trzeba zrobić?
Ona ładnie wycina. Dobra.
Leo, odejdź! Jakby to porównać do spalinowej, no bo przecież głównie spalinową robisz takie rzeczy, nie?
Ta jest dużo lżejsza, cichsza,
No i kurde, to co żeśmy trochę wczoraj rozmawiali.
bardziej opłacalne, dużo opłacalne.
No nie? No bo w sumie to jest tylko kwestia zakupu, bo później...
To jest 2 godziny ładowanie baterii, to jest nic w przeliczeniu do paliwa.
A jaką ty masz baterię? U siebie? Ja wiem.
Osiemnastki, a ja czwórki.
4, no tak samo jak i tutaj.
Czwórki do tego.
Czwórki, no.
Świetna rzecz.
No.
Nóż tylko musimy, Przemek, naostrzyć. Piękna sprawa.
A nawet Waldek, no ale dobra.
Dużo lżejsza jest, wygodniejsza, cichsza.
Chodź zobaczymy na tych grubszych tematach, bo tutaj jest tak sobie.
Nóż mamy tępy do tego. A tak to idealne narzędzie pod kosareczka. 12 baterii, 1 kW,
No, po przeliczeniu, bo to wychodzi tak, wiesz?
80 groszy.
Jak się liczy, ile kilowatogodzin pobraliśmy?
Przeliczając na koszt paliwa do tego wszystkiego, to jest...
No to będzie 80 groszy za 12 baterii. A 12 razy 12 baterii, to te podwórko, o, te wszystkie rzeczy, to ja nie wiem, czy potrzebujemy dwóch, trzech baterii na wykoszenie tego, czyli koło, powiedzmy, no niech będzie nawet, kurde, 1 kilowatogodzina, czyli koło 80 groszy, nawet po nowych cenach, jak Jarosław nam teraz, wiesz, zwiększył cenę.
Ja kosiarkę wszystko już pokupuję na baterie, na te osiemnastki do tego.
No.
To jest takie opłacalne.
Ta jest ok, ale tamta jest lepsza, bo tamta sama robi. Nie trzeba się, kurna, z nią tutaj pierniczyć, pocić i w ogóle. Powiem tak, mniej więcej około godzinki wytrzymało na tej 4-amperowej baterii, 4 amperogodziny baterii, pewnie na piątce byłoby troszkę ponad godzinkę. Ładowanie takiej baterii trwa około półtorej godzinki, więc może nawet około 2 godzin, więc wypadałoby mieć takie 2-3 baterie, żeby ciągiem móc robić. Tylko czy po pierwsze my byśmy wytrzymali taką pracę, to po pierwsze, a po drugie, czy urządzenie by wytrzymało taką pracę, bo wiadomo, że ciągła, taka ostra praca to mogłaby zajechać to urządzenie, bo to są bardzo dobre urządzenia, ale do użytku amatorskiego, nie profesjonalnego. Ja mam tutaj pompę 12 kW i słuchajcie, bo niektórzy mnie pytają, że mają tą samą pompę i jak mają zrobić, żeby internet im działał. To nie jest taka prosta, bo akurat sprawa, dlatego że ten Saunier ma coś takiego, że jeżeli podzespoły w nim będą zamontowane Sauniera, to wy tego nie zobaczycie, bo nie ma takiej opcji. To musi być tak, że musi być, tutaj mam internet Vaillanta i tutaj mam w pompie zamontowane takie urządzenie Vaillanta, które pokazuje, które po prostu ma możliwość Podłączenia tego wyświetlacza pokojowego. A teraz przejdźmy do zużyć w tym czasie, czyli można by powiedzieć, że niby jest ciepło, bo spada tam do zera, może do zera w ciągu dnia. W tej chwili mam ustawione u siebie, że nie wiem, czy będziecie widzieli. Poczekajcie, zrobimy tak. Nagram sobie tutaj ekran, żeby Wam to pokazać. Nagranie ekranu ruszyło. Mam ustawioną temperaturę zadaną w domu 21 stopni na podłogówkach i 20,5 stopnia na noc, ale w domu nie wiem dlaczego mam 22 stopnie. Nie wiem, zupełnie nie mam pojęcia, z czego to wynika. A teraz pójdźmy w zużycia i teraz tak, tutaj widzicie, że temperatura wody u mnie jest ogólnie zadana jest 55 stopni. W tej chwili widocznie musiało być ubrane, jest 47 stopni i ona się będzie po prostu dobijała w międzyczasie. Temperatura zasilania w domu jest 29,7 stopnia. Taka jest potrzeba, większej nie ma, żeby w domu było po prostu ciepło. I teraz uwaga, pobór energii ogrzewania. Wchodzimy sobie, mam nadzieję, że pokazuję coś dzisiejszego dnia, czyli od godziny 24 do godziny 13 w tej chwili zużyło 6 kWh. Wczoraj to było 26 kWh, dzień wcześniej 24 kWh, 15, 6, 5, 4, no bo tam jeszcze tego ogrzewania nie było. To mówiliśmy oczywiście o ogrzewaniu w domu jako ogrzewanie CO. A teraz wejdziemy sobie w ogrzewanie CWU, poczekaj, pobór energii ciepła woda użytkowa, bo to też jest pobierane, tylko że u mnie sytuacja jest taka, że mam solary i te solary też wspomagają nieraz, więc te zużycia nie będą takie bardzo znaczne. Na przykład wczorajszego dnia to było 4 kWh, 5 kWh, 4, 3, 3, 4, 3, 2, 2. Jak było słonecznie, to nagrzało mi i trzeba brać pod uwagę, że jest nas 6 osób i wody użytkowej mamy 200 i 200, czyli niecałe 200, 180 litrów, czyli razem będzie około 400 wody użytkowej podgrzanej do 55 stopni. To jest istotny element, bo niektórzy ogrzewają sobie tam, nie wiem, na 45 stopni, tu 1 kWh, 3, 2, 1 i tak dalej, i tak dalej. To widzicie sobie z boku ekranu. Więc na ten czas, kiedy pompa ciepła, że tak powiem, są takie początki ogrzewania, no to nie zużywa dużo i jest ok. No później jak przyjdzie zima, to trzeba się liczyć, że będą takie dni, w których będzie i pod 100 kWh pobierała w ciągu dnia przy bardzo niskich temperaturach i całodniowym takim, że tak powiem, grzaniu, że trzeba będzie tak ostro kotłować, bo na dworzu będzie zimno. No to tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, dzisiaj taki bardzo luźny materiał. Jeżeli macie jakieś pytania, czy ogólnie chcielibyście się coś ode mnie dowiedzieć w tych tematach, w których jestem w stanie Wam odpowiedzieć, to piszcie do mnie w komentarzach. Jeżeli chcecie się dopytać o te rzeczy, które Wam dzisiaj pokazywałem. Jest to, można by powiedzieć, reklama, ale naprawdę widzę, że sprzęt, że tak powiem, sprawdza się fajnie i jest tani, bo to jest też istotne, tylko też trzeba mieć oczywiście świadomość tego, że to nie jest sprzęt dla ogrodników, czyli dla takich, którzy, nie wiem, na ogrodach gdzieś pracują. To jest sprzęt amatorski do użytku domowego, dlatego też takie ceny, ale jakość idzie z ceną. To jest też fajne w tym temacie. Dobra, idę odpowietrzyć jeszcze te, jak to się nazywa, podlewanie trawy, bo zima idzie, mrozki przychodzą, żeby mi tam coś nie rozerwało. Napiszcie, czy wy w ogóle takie rzeczy robicie, bo wiem, że dużo ludzi tego nie robi z tego, co słyszałem, jakoś to wytrzymuje i tak dalej. No ale zrobię, bo pierwszy rok głupio by było, jakby się zepsuło, trzeba będzie znowu kopać, a tego nie lubię. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, liczę na komentarze, życzę miłej niedzieli i spokojnego dnia, jeżeli oglądasz to innego dnia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to tam jest taki przycisk oczywiście, to o tym pamiętacie. Dziękuję Wam bardzo. Cześć.